Tomek! Tomek Adamek! Jesteś wielkim mistrzem boksu, ale otworzyłeś wrota do komnaty, w której boks ma tak naprawdę niewielkie znaczenie, tylko że ty sobie dzisiaj kompletnie nie zdajesz z tego sprawy, twoi kibice również. Bardzo się cieszę, że dałeś takie warunki, które wszystkie przyjąłem, tylko cały czas nie rozumiem tej twojej wypowiedzi o tym, co może być na spodenkach, bo powiedziałeś, że może być tylko Adamek na spodenkach. Cały czas nie wiem, czy na moich też to ma być, czy mogę swoje nazwisko jednak na tych spodenkach umieścić. Ale to jest najmniejszy problem. Bardzo się cieszę, że postanowiłeś, że nasze garze, czyli moja i twoja, zostaną przekazane na cele charytatywne. Ty może, Tomuś, tego nie wiesz, ale ja już nie jedną garzę i to w całości przekazałem na cele charytatywne, chociażby za pierwszą walkę z Przemysławem Saletą. Cieszę się tym bardziej, że do dziś pamiętam twoją walkę z Andrzejem Gołotą w Atlas Arenie. Byłem tam z moją mamusią, byłem z moim przyjacielem Sławkiem Drabikiem. Oglądaliśmy to w pierwszym rzędzie. Serce chciało mi pęknąć, bo wywołałeś do walki człowieka, który był po operacji, świeżo po operacji, nie miał lewej ręki, był kompletnie człowiekiem już bez formy w tamtym momencie. A jak ty się tym zwycięstwem napawałeś, jak ty kompletnie chciałeś go w tym ringu upokorzyć. I teraz przyjdzie Tomek ci za to zapłacić, bo ja wtedy sobie obiecałem, że nigdy ci tego nie zapomnę. A teraz będę miał okazję nie dość, że to ci przypomnieć, to jeszcze cię za to ukarać. I właśnie za to dostaniesz wpierdol. To nie będzie, pozwólmy na worek, to nie będzie żaden jab, jab, tylko będzie w łeb, w łeb, rozumiesz? Nie jab, jab, tylko będzie w łeb, w łeb. Powiem ci jeszcze coś. Jak wszyscy myślą, że pójdę od razu po nogi, cię obalić i ci wpierdolić, nie, bo to by było za szybka akcja. Ja najpierw pójdę z tobą na wymianę. To są małe rękawice. Człowieku, ty nie wiesz, co się wpierdoliłeś. Ja wiem, co tobą targało i co cię motywowało do tego, żeby wówczas Andrzeja do ringu wyzwać. Powtarzam, Andrzeja, który był wówczas niesprawny fizycznie. Ale ty mu nie dawałeś szansy na to, żeby on tej walki z tobą nie stoczył. Ty wchodziłeś mu na ambicje, ty robiłeś wszystko, żeby on z tobą do tej walki wyszedł, bo myślałeś, że jak wygrasz, to przejmiesz jego kibiców. Tomek, powiem ci wprost. Jesteś prostym chłopakiem, że nie zrozumiałeś, że to nie tylko o to chodzi. To nie tylko o to chodzi. Nie zyskałeś ani jednego kibica więcej, tylko straciłeś jeszcze mnóstwo tych, których miałeś. A po walce ze mną stracisz resztę. Trzymaj się. Tomasz Adamek! Nie wiem. Jedziemy, jedziemy, jedziemy.
Dobra.